So the beginning of the season went really well. I was thinking we were hitting a stride.
Sezon zaczął się dobrze i sądziłem, że uzyskaliśmy właściwy rytm, ale ostatnie tygodnie to pasmo niepowodzeń.
The last couple of weeks have been nothing short of disastrous.
Nad California Creek pracuje Fred Lewis, ale wydobył dopiero połowę ze 100 uncji, na które liczył.
We're not even coming close to hitting our low-end goal at this point if this continues, and Sandro and Jorg are definitely not happy with what we're pulling in.
Idzie nam marnie, a Sandro i Jörg nie są zadowoleni. Fred musi znaleźć sposób na zwiększenie produkcji, zanim nadejdzie zima.
Right now, we're kind of, and we got to figure out how to get ourselves to where we're not.
Mamy problemy i musimy wymyślić, co robić.
As hard as we've been pushing this season, it's been a struggle.
Nieważne, ile z siebie dajemy, idzie nam z trudem.
We've really outgrown our equipment.
Wyciskamy ze sprzętu maksimum, z siebie też.
We are pushing everything to the max every day, including ourselves.
Przyjechali właściciele działki, Jörg Lotz i Sandro Frizzi. Chcą sprawdzić, czy Fred się wyrabia.
What's up, guys?
Co słychać?
How's it going, Fred?
Jak się masz?
How you doing, sir? So I'm going to show you guys the cut we've just opened up and what we're down to as far as pay.
Pokażę wam nową odkrywkę. Dokopaliśmy się do surowca.
Yeah, okay.
Dobra.
How many yardage you have done at this point?
Ile przesiałeś?
Right now, we just crossed 6,000 yards as a team, total, as a team from the day we started.
Ponad 4,5 tysiąca metrów sześciennych. W sumie? Tak.
You remember what's in the contract is 35,000, so
W umowie mieliśmy zapisane 27 tysięcy.
Yeah, that's,
Wow, you're far away.
To o wiele więcej.
yeah.
you don't want to wait 20 years until this creek is mined.
Nie chcesz chyba czekać 20 lat.
A real miner, cioè a good miner, an experienced miner, he that done probably in a week.
Doświadczony poszukiwacz przesiałby tyle w tydzień.
You know, you want to be feasible and you want to earn some money, and with machinery this size, you won't earn much money.
Powinieneś zarabiać duże pieniądze, ale tym sprzętem sobie nie poradzisz.
Yeah.
This is not a sandbox, you know.
To nie piaskownica.
Stripping is the key of the success of this.
Podstawą sukcesu jest zdejmowanie ziemi.
To come to the point, in order to come back next year, you need bigger equipment now, this fall, not next year.
Jeśli masz tu wrócić za rok, potrzebujesz większego sprzętu. Teraz.
Fred, you're missing a big dozer here.
Brakuje ci dużego buldożera.
Let's be honest.
Okay. I can do that. I can work on that.
Coś wymyślę.
We hope so.
Mamy nadzieję. Małe koparki sprawiły, że Fred przesiewał 760 metrów sześciennych tygodniowo. Duży buldożer może zrobić to 3 razy szybciej. Fred musi coś zrobić, bo ma spore opóźnienie.
For them to make money on this operation, we need to be putting a lot more material through our plant and giving them a lot more gold in the end.
Jeśli oni mają zarobić, my musimy więcej przesiewać i wydobywać więcej złota.
So they want better.
Jeśli mamy tu wrócić, musimy się wykazać i robić to, czego oczekują właściciele.
And if we want to stay here, we want this to be our home for the next 4 or 5 seasons, we're going to have to perform, we're going to have to find bigger equipment, and we're going to have to do what they want. Hey, Tony, this is Fred. How you doing?
Tony, tu Fred, co słychać? Całkiem, całkiem. A u ciebie?
So my claim owners are kind of putting an ultimatum on me to step up my production a little more.
Właściciele działki kazali mi zwiększyć urobek. Szukam większego sprzętu, ale w okolicy go nie ma.
That would entail me finding larger equipment, and I'm not finding Anything locally?
Czego szukasz?
We're looking for a D8 or a D9.
D8 albo D9. U nas praca w Rej, nie mam sprzętu na zbyciu.
I honestly don't think I have anything for you.
Jeśli coś znajdę, dam ci znać.
All right, I really appreciate it, Tony. Thank you.
Będę wdzięczny, dzięki. Trzymaj się.
Yep, bye. Well, that was a strikeout.
Pudło.